Witam Was serdecznie na moim vlogu. Jestem zaspany, bo jest godzina 4:26, właśnie zaczynam pracę i co nieco Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj właśnie kręcę Seduction, bardzo bogate ciasto z ziarnami, z miodem. Bardzo odżywcze, oczywiście organiczne, jak wszystko w tym sklepie, w tej markecie, w którym pracuję. Tutaj, kochani, mamy Seduction, mój ulubiony chlebek, bardzo zdrowy, na miodzie. Bardzo dużo ziaren, mak, dynia, słonecznik, proso. Bardzo naprawdę zdrowy, zdrowy chlebek. Bardzo go lubię, a ze względu na to go lubię, bo jest trochę słodki. Może dlatego. Narabia się go to tak samo jak resztę. Naważka ponad 500 gram. No i ziarna, te same są w środku, to na zewnątrz. Po prostu obtaczamy go w ziarnach w ten sposób i kładziemy na bordy, tak jak mówiłem już. Będzie garował też około godzinki. Wcześniej ciasto było przygotowane, stało ponad godzinę, odpoczywało, czy tam relaksowało się, jak to tam nazywa. Naprawdę polecam. To jest, kochani, maszyna do bagietek. Teraz będę robił ciole, czyli tak jak naszą chałkę, troszkę inne ciasto jest. Wrzucam sobie tu kawałeczki ciasta, a z drugiej strony wyskakują mi na dole już rozwałkowane. Zobaczcie sobie. Praca prosta, miła i przyjemna.
Kolejny chlebek koszyczkowy. Też waga ponad 500 gram. Wkładamy do koszyczków wcześniej podsypanych mąką. Wkładamy tutaj. Chlebek też bardzo smaczny. Nagrał wam wszystko, ale niestety wszystkiego zdradzać nie mogę. Tak to wygląda. Seed Action, który wcześniej robiłem z ziarnami. Wszystko jest na jednym wózku i sobie rośnie ponad godzinkę. Tutaj mamy maszynę, która się nazywa Divider. W Polsce pewnie dzielarka. Podejdź kolego bliżej. Opuszczamy w dół. Sypiemy mączkę.
I wrzucamy ciasto z perlongę, czyli woda, mąka, sól. Wrzucamy. Tu jest 10,5 kg ciasta. Dzielarka nam podzieli na 20, czyli będzie jakieś 500 gram z kawałkiem. Sypiemy mąki. Nie żałujemy. Zamykamy sprzęt. Otwieramy. I voilà. Mamy kęsy po ile? Chodź mój kamerzysto, poproszę cię. No, 550, tak jak byłem z kawałkiem. Układamy na bordzie, czy tam na tacce plastikowej. Paweł, co możesz powiedzieć o sperlondze? Bardzo proste, nie?
Bardzo pyszne.
Pyszne, proste. Jedna zasada. Proste jedzenie jest najlepsze. Nie ma co kombinować. Dajemy mąki i jedziemy. I tak robię tego cały wózeczek. Dwie presy po 10,5 kg. Zawsze więcej, żeby było, niż mniej, to nie apteka. Kolejny chlebek Toscano z małym dodatkiem soli. Też ważymy po 500 gram. Podejdź bliżej, kolego. Jakbyś mógł. 500 gram. Zaokrąglamy, przystosowujemy lub werkujemy. To dla majstrów z YouTube'a. To będzie hejt na pewno. Narabiamy takie coś. Chlebek bardzo zdrowy, z bardzo dobrej mąki. Polecam szczególnie dla ludzi prowadzących zdrowy tryb życia. Podejdź, kolego, tu bliżej do stołu. No i zwyczajnie narabiamy w ten sposób. Werkujemy. I taki piękny chlebek wychodzi. Moi drodzy, ciabata. Robimy ciabatę. Robimy, ważymy. Układamy na takie bordy, deski plastikowe. I ogólnie co mogę powiedzieć? Proste ciasto. Oliwa z oliwek, woda, mąka, drożdże, no i sól oczywiście. No i przed narabianiem tego ciasta ono leżakuje, Paweł, ile? Godzinkę?
30 minut, 40.
O 30 minut do godzinki, nie?
Mhm.
Nic prostszego.
Ogólnie praca tu jest spoko. Ludzie bardzo w porządku. Pracuje się bez stresu.
Dokładnie.
To jest piekarnia, która moim zdaniem jest najfajniejszą piekarnią w Londynie, w której pracowałem. Tylko jedno mnie trochę denerwuje, to wstawanie. Zaczynamy bardzo wcześnie, ale to idzie przeboleć. W następnym wejściu pokażemy Wam następne chlebiki. Kochani, robimy bułeczki z tego, co odłożymy. Takie bułeczki. 140 gram sztuka. Układamy je na blaszki. No i to samo, wiecie. Musi urosnąć, wyrosnąć, nagarować, jak to się mówi. I do piecyka. Bardzo smaczne, fajne bułeczki wychodzą. Po narobieniu bułeczki wyglądają tak. Wkładam je na wózeczek. Próbuję jedną ręką, bo jedną kręcę. Pyk, na wózeczku. Przepraszam Was, że ujęcia są takie, a nie inne, ale niestety kręcę trochę z ukrycia. Nie wszyscy sobie życzą, żeby być nagrywanym. I tyle. Jak jest więcej bułeczek, 30, to nie robimy ręcznie, tylko rozgniatamy ciasto na takiej tacce. Oczywiście robię jedną ręką, bo drugą nagrywam. I to jest 4 kilo. I wrzucamy do takiej oto maszyny, która powinna nam to zakręcić. Cyk. Chodzi o to w ten sposób. I wyciągamy bułeczki. O, czasami nie do końca zakręcone. Muszę je dokręcić, kochani. I dokręcamy. Z mąki spelt. Włożymy po 600 gram. I jedziemy z koksem. Narabia się go tak samo jak poprzedniego. Nie ma różnicy. Tylko po prostu ilościowo jest go mniej. Piekarnia jak to piekarnia, trzeba w miarę szybko pracować. Tu odkładam na bułeczki, to jeszcze bułeczki z tego będę robił. I jedziemy.
Chlebek będzie wyrastał, garował z godzinkę czasu, godzinkę, półtorej i do piecyka. Będzie odpiekany w temperaturze 220 stopni. Sorry, nagrywam telefonem. Wygląda tak. Sobie zobaczyć. To zostawiamy na bułeczki. Powiem wam szczerze, że nie wiem, jak po polsku jest mąka spelt. Nie mam pojęcia, nie sprawdziłem, wiecie? Robimy to samo, tylko z białej mąki, czyli white spelt. Wkładamy na bułeczki. Tyle samo ważymy po 600. Sorry, że takie ujęcie, ale warunki polowe. Tak zwany spontan vlog. I to wygląda, kochani, tak. Zobaczcie sobie sami.
I też tak samo jak poprzedni chlebek, z półtora godzinki do godzinki, zależy, będzie sobie wyrastał, no i będzie odpiekany. W tym miejscu znajduje się fermentator, w którym fermentuje woda, mąka i nic więcej. Mąka biała, white flour. To sobie ładnie rośnie i to są naturalne drożdże. Maszyna utrzymuje temperaturę odpowiednią, no i miksuje. Pokażę Wam. Miesza to co jakiś czas. I to jest używane zamiast drożdży. Bo jak już wspomniałem, bardzo dużo chlebka robimy bez drożdży. Zobaczcie, kochani, tak wyglądają bułeczki gotowe sourdough, czy sourdough, jak to nazywam, bez polepszaczy, bez drożdży, na naturalnym, no nie wiem czy zakwasie, można tak nazwać, chociaż będą mnie hejtować, który wygląda tak. Już Wam pokazywałem. I to jest używane zamiast drożdży. Bardzo smaczne bułeczki. Polecam. Ostatni, który Wam dzisiaj pokażę, produkt to jest Chelsea Buns. Potrzebujemy roztopione masełko z cukrem, które wylewamy. Troszkę za dużo. No i rozsmarowujemy po całości. Dajemy cynamon. A ciasto? Kolego, jakie ma składniki tego? Możesz powiedzieć?
Oczywiście.
Jajeczko.
Jajeczko, soja milk,
Mleko sojowe. No i drożdże.
drożdże, sól
Dajemy rodzyneczki. Nie za dużo, nie za mało. Na oko, nie?
i trochę oleju palmowego też do ciasta idzie.
Tak. Przygniatamy. I zawijamy. Zawijamy jak makowca. Zawijamy jak makowca. I smarujemy masełkiem z cukrem. Masełkiem z cukrem. Oczywiście pracujemy w miarę na szybkości. Bierzemy tackę, foremkę i lecimy. Kroimy mniej więcej takie kawałeczki i układamy. I układamy na tackę w ten oto sposób.
Paweł, Chelsea Buns to jest angielskie, czy irlandzkie, czy amerykańskie? Wiesz może? Bo ja nie mam pojęcia.
Angielskie.
Taki ze mnie pikosz. Angielskie chyba, nie? 5. Cyk. Idziemy, kochani. Pyk. Naprawdę fajne, fajne bułeczki. Bułeczki, ciasteczka. Ostatnie. Dajemy rodzyneczków. I kochani, tym akcentem chciałbym kończyć. Podziękować Wam bardzo, że byliście. Subskrybujcie, łapki do góry, w dół. I czekajcie na następne filmy. Pozdrawiam, cześć.